Hej, tu Juszes! W tym filmie pokażę Wam trzy wegańskie przepisy, którymi będziecie mogli zaskoczyć swoich bliskich w te święta. Zaczniemy od dania, które ostatnio totalnie podbija internet. Jest to łosoś z tofu i pokażę Wam moją wersję tego przepisu. Tofilety a'la łosoś to może być idealna alternatywa dla innych rybnych dań lub małe urozmaicenie od sele ryby, którą na pewno większość z Was już dobrze zna. Zaczynamy od odciśnięcia tofu. Najpierw zawiń je w ręcznik papierowy. Następnie umieść w wyciskarce do tofu. Jeśli nie macie takiego gadżetu, to po prostu połóżcie zawinięte tofu na talerzu i dociśnijcie czymś ciężkim. Teraz przygotuj marynatę do tofu. Do pojemnika blendera dodaj cztery łyżki sosu sojowego, trzy łyżki oleju sezamowego, dwie łyżki octu ryżowego, sok i startą skórkę z połowy cytryny, dwa ząbki czosnku, kawałek imbiru, dwie łyżki syropu z agawy, dwa arkusze nori oraz kawałek ugotowanego buraka. I zblenduj wszystko na gładką masę. Odwiń tofu z ręcznika papierowego. Teraz dzięki odciśnięciu wchłonie więcej marynaty i uzyskasz bardziej intensywny smak. Pokrój tofu w kształty przypominające rybie filety. Zrób nacięcia imitujące rybie mięso. Możesz pomóc sobie pałeczkami, aby przypadkowo nie przekroić tofu. Dodaj trochę marynaty na dno pojemnika. Następnie wyłóż pokrojone tofilety i zalej je marynatą. Pokryj nią dokładnie tofu z każdej strony i powciskaj ją w nakrojone szczeliny. I tak przygotowany tofu wstaw na noc do lodówki. Następnego dnia powinno wchłonąć marynatę i mieć różowawy kolor. Do każdego kawałka zrób imitację skórki z kawałka nori. Nori posmaruj odrobiną marynaty i pokryj spód i boki tofiletów cienką warstwą skrobi ziemniaczanej. I tak przygotowane filety smaż na rozgrzanym oleju około dwie minuty z każdej strony. I tak pięknie prezentuje się nasz gotowy tofilet a'la łosoś. Świetnie smakuje polany odrobiną soku z cytryny i gwarantuję, że będzie to gwiazda waszego wigilijnego stołu.
Wygląda to naprawdę totalnie jak, jak ryba. I dzięki dodaniu do marynaty nori smak też totalnie zajeżdża rybą. Myślę, że tym y, tofiletem a'la łosoś naprawdę zdziwicie niejedną osobę na Wigilii, więc polecam przetestować. Ja zazwyczaj na Wigilię robiłam właśnie sele rybę, ale to mi się nawet bardziej podoba, no bo mamy tofu, więc więcej białeczka niż w selerze, wiecie, mimo świąt, ym, makro musi się zgadzać.
Jestem pewna, że większość, jak nie wszyscy z Was lubią sobie do wigilijnego barszczu zjeść pierogi z grzybami, ale nie oszukujmy się, pierogi to też jest jedna z najbardziej czasochłonnych wigilijnych potraw, więc podziwiam wszystkich, którzy w tym roku robią pierogi. Ale ja proponuję Wam szybszą i łatwiejszą alternatywę dla pierogów czy dla pasztecików z grzybami, jaką jest grzybowa choinka. Zacznij od zalania sześćdziesięciu gramów suszonych grzybów gorącą wodą. U mnie są to podgrzybki i borowiki. Poczekaj trzydzieści minut i rozdrobnij odcedzone grzyby w blenderze. Podsmaż jedną drobno pokrojoną cebulę. Kiedy się zeszkli, dodaj dwieście gramów drobno pokrojonych pieczarek. Po kilku minutach dodaj trzy starte ząbki czosnku oraz wcześniej przygotowane grzyby. Wymieszaj i podsmażaj jeszcze pięć minut, a następnie dodaj rozdrobnioną kostkę wędzonego tofu. Podsmażaj jeszcze chwilę i dodaj łyżeczkę majeranku, pół łyżeczki soli, świeżo zmielony pieprz i dwie łyżeczki płatków drożdżowych. I na koniec dodaj jeszcze trzy łyżki wody pozostałej po moczeniu grzybów i dwie łyżki sosu sojowego. Z ciasta do pizzy wykrój kształt trójkąta. Możecie oczywiście zrobić własne ciasto. Ja wybrałam drogę na skróty i kupiłam już gotowe. Ciasto przełóż na blaszkę i pokryj je farszem. Na to wyłóż drugi arkusz ciasta i odetnij jego nadmiar. Wyznacz przekątną trójkąta i wytnij po obu stronach równe, podłużne paski. Wszystkie paski wywiń do góry, tworząc świderki. Ze skrawków ciasta możesz jeszcze wyciąć gwiazdę i umieścić ją na czubku. Choinkę smaruję ziołową oliwą i wstawiam do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni na około dwadzieścia minut. Upieczoną choinkę ponownie smaruję oliwą i posypuję drobno pokrojoną natką pietruszki. I gotowe! Taka choinka będzie ozdobą każdego świątecznego stołu, a urywanie z niej kawałków jest super satysfakcjonujące.
Do tego mam jeszcze barszczyk. Mm. Brakujące ogniwo pomiędzy pizzą a świątecznym pierogiem to jest właśnie ono. A dzisiaj mam barszcz z kartonu, a na święta jak będzie jeszcze domowy barszcz, to będzie w ogóle super. No i ta gwiazdka, zobaczcie, jaka urocza. Myślę, że to ma potencjał na jakieś rodzinne zawody, że na przykład kto zaśpiewa najładniej kolendę i tym samym zostanie gwiazdą Wigilii, może zjeść gwiazdę.
Mm. Przepyszne. Bardzo łatwy przepis, bardzo dobry, bardzo ładnie wygląda. Trzy plusy, żadnych minusów. Polecam przetestować w te święta.
Nie mogło też oczywiście zabraknąć czegoś na słodko, więc moja propozycja na tegoroczne świąteczne ciasto to sernik z kaszy jaglanej. Zacznij od zalania szklanki nerkowców zagotowaną wodą i odczekaj pół godziny. W międzyczasie wstaw do gotowania dwieście pięćdziesiąt gramów kaszy jaglanej z dwoma szklankami mleka roślinnego. Następnie przygotuj spód na ciasto, do miski dodaj dwieście pięćdziesiąt gramów zmielonych migdałów, siedemdziesiąt gramów zmielonych pistacji, pięćdziesiąt gramów zmielonej suszonej żurawiny, sto pięćdziesiąt gramów zmielonych suszonych daktyli oraz cztery łyżki masła orzechowego. Wszystko dokładnie wymieszaj. Przerzuć masę na tortownicę wyłożoną papierem do pieczenia i dokładnie ugnieć. Wstaw do zamrażarki, aby zastygło, a w tym czasie przygotujemy ala sernikową masę. Do kielicha blendera dodaj ugotowaną kaszę jaglaną, odcedzone nerkowce, sok i startą skórkę z jednej cytryny, łyżeczkę aromatu waniliowego, trzy łyżki syropu z agawy oraz dwie łyżeczki agaru rozpuszczonego w odrobinie mleka roślinnego. Wszystko to zblenduj na gładką masę, a następnie przelej ją do garnka i cały czas mieszając zagotuj, aby aktywować agar. Agar sprawi, że masa lepiej zastygnie, co jest bardzo pomocne, zwłaszcza jeżeli jedziecie gdzieś na święta i nie chcecie, żeby ciasto rozpłynęło Wam się po drodze w aucie. Masę wyłóż na zastygnięty spód, wygładź wierzch łopatką i wstaw ciasto na noc do lodówki. Gotowe ciasto możesz ozdobić gałązkami rozmarynu oraz świeżą żurawiną. I świąteczny jaglany serniczek gotowy. Jestem pewna, że każdy doceni jego delikatność i kremowość. Pyszka. Poda-, podawajcie na święta i pozostaje tylko czekać, aż wasza ciocia albo babcia Bożenka powie: mmm, pyszny serniczek, taki dobry, nie za słodki, a z czego to zrobione? Jak bez mleka? I bez sera, i bez jajek? Uuu. Mm. Dajcie znać w komentarzach, jakie wegańskie potrawy pojawią się na Waszych wigilijnych stołach, czy może planujecie odtworzyć któryś z tych przepisów. I pamiętajcie proszę o zostawieniu łapki w górę i suba, koniecznie z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka. Dziękuję Wam za oglądanie i życzę Wam wspaniałych świąt. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!